Witam. To, co za mną widzicie, to czołg PT-91 twardy, a my z naszą latającą kamerą militaria.pl odwiedziliśmy 20. jubileuszowy Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego Kielce 2012. Zapraszam Was na relację z tej naprawdę wielkiej i niesamowitej imprezy. Tegoroczny salon skupił 400 wystawców z 29 krajów całego świata i urósł do rangi najważniejszego wydarzenia tego rodzaju w Europie Centralnej i trzeciej co do wielkości militarnej imprezy wystawienniczej na Starym Kontynencie. Impreza odbyła się pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, który dokonał uroczystego otwarcia. Targi rozpoczął dynamiczny pokaz zorganizowany przez 17. Brygadę Zmechanizowaną Wojska Polskiego, w którym oprócz żołnierzy wziął udział ciężki sprzęt oraz śmigłowce.
Zaopatrzenie naszego żołnierza w sprzęt oraz wymiana informacji między ratownikami. W tym samym czasie pozostali żołnierze pozyskają swoich kolegów, przystępują już do ewakuacji z tego przedmiotu. Afganistanie gromadzone są wszelkiego rodzaju dane biometryczne, które stanowią w dalszej części materiał dowodowy. W miejscu żołnierze wymontowują najważniejsze urządzenia z pojazdu, w tym łączność.
Po zakończonym pokazie 17. Brygady rozpoczęło się zwiedzanie olbrzymiego terenu targów. Chcąc pokazać wszystko, co ciekawe, należałoby zrobić kilkugodzinny film. Dlatego też skupiliśmy się na tych ciekawostkach, które powstały przy znacznym udziale polskiej myśli technicznej. Wędrując po halach MSPO 2012 trafiliśmy w dość ciekawe miejsce. Ze mną jest pan Tomasz Nikisz z Wojskowych Zakładów Mechanicznych. Panie Tomaszu, co to jest za urządzenie za nami?
Mamy przyjemność w tym roku zaprezentować na targach kompleksowy symulator szkolenia kierowcy dla pojazdów KTO Rosomak. Jest to pierwszy symulator tego typu, gdzie na platformie o 6 stopniach swobody postawiliśmy kompleksowe stanowisko w pełni odwzorowanego wnętrza kierowcy pojazdu.
Czyli generalnie adept, ktoś, kto chce się nauczyć jeździć tym pojazdem, wszystko może tutaj zapoznać się dokładnie z działaniem jako kierowca w tym pojeździe.
Założenie tego urządzenia jest takie, aby zanim ktoś wejdzie do rzeczywistego pojazdu, usiadł w wnętrzu, które zostało budowane w oparciu o te same podzespoły, zapoznał się funkcjonalnie z jego działaniem oraz z możliwością awarii, które mogą wystąpić, ponieważ na tym urządzeniu mamy możliwość symulowania kilkunastu awarii, których nigdy nie zrobimy na rzeczywistym pojeździe.